Cześć, witamy Was w Rzucie Okiem, w którym rzucamy okiem na systemy, żeby sprawdzić, czy warto się nimi interesować. Ja jestem Mateusz z Dobrych Rzutów, a towarzyszy mi dzisiaj...
Hans, też z Dobrych Rzutów, cześć.
No i co? Dziś będziemy rzucać okiem na system MAUSRITTER. Kolejny system o małych myszkach, który został wydany i na świecie, i w Polsce. Co możemy jeszcze o nim powiedzieć? Tytułem wstępu.
Cóż, po pierwsze możemy powiedzieć, że co prezentuje MAUSRITTER, który nie ma licencji, tak jak Mysia Straż, ale za to ma ciekawą mechanikę, ma chyba dużą rolę na rynku O S R-owym. Tutaj wydawca prezentuje go jako system o ogromnym świecie pełnym niebezpieczeństw, który nie jest zbyt przyjazny dla małej myszki, lecz, jest, lecz jeśli będziesz bardzo odważna i bardzo przebiegła, to przy odrobinie szczęścia zdołasz w nim przetrwać, a jeśli uda ci się przetrwać dostatecznie długo, masz szansę zyskać uznanie i miano mysiego bohatera. To jest mała gra, ogromne możliwości, same konkrety i zero lania wody.
Kurde, dobry premis.
I bardzo ładnie to podsumowuje.
<laughs> Prawdziwy. Tak. Gra, gra się ukazała w dwa tysiące dwudziestym roku po angielsku. Jej autorem jest Isaac Williams, natomiast już rok później, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, Stinger Press wydał tą grę w Polsce w formie takiej niedużej broszurki, więc gra jest dostępna również u nas. I co warto powiedzieć już na samym wstępie, ta gra jest jednym z odprysków, haków, wariantów mechaniki Into the Odd, więc kto ją zna, ten Mausrittera bardzo szybko zrozumie i pojmie, ale ma też swoje własne ciekawe twisty, elementy i zmiany.
Tak, a skoro Into the Odd, no to mamy do czynienia z grą O S R-ową, tylko tym razem naszymi awanturnikami są małe myszki w niebezpiecznym świecie, pełnym różnych innych drapieżników i istot. Poza tym system tak naprawdę bazuje na wszystkich O S R-owych tropach, czyli jest to gra przede wszystkim o eksploracji i co ciekawe o eksploracji zarówno na poziomie hexcrawlu, jak i dungeon crawlu, choć o lochach wprost tak ta gra nie mówi, wprost ich nie, nie opisuje. Po polsku nazywane są to niebezpieczne miejsca.
Taki bardzo kompletny system O S R-owy, chcący podejść do wszystkich istotnych punktów. I cóż, tyle o tym.
No wszystkie, tak, wszystkie te elementy, które jeśli znacie jakąś O S R-ową grę, to przynajmniej częściowo znacie wszystkie, tutaj występują, a więc mistrz gry jest takim sędzią, który przede wszystkim wprawia w ruch świat za pomocą różnego rodzaju generatorów i rozstrzygania ryzykownych sytuacji, zostawiając pełną decyzję co do, co do tego, co robić i jak robić graczom. Te myszki są awanturnikami, ale też, jak to często bywa w O S R-ach, mają taki charakter awatarów w postaci graczy w danym świecie, chociaż no tutaj akurat ze względu na tą mysią rzecz i, i, i skalę, ten flavor będzie charakterystyczny, bo często te O S R-y są dość do siebie podobne, gra się jakimiś awanturnikami, rabusiami grobów. Tutaj no, gramy tymi myszkami w świecie, w którym dużo na mysz czyha, ale też dużo jest do zdobycia. No właśnie, no bo świat. Jaki ten świat jest, poza tym, że jest bardziej dorozumiany, ale pewne rzeczy można z podręcznika i z gameplayu tej gry wywnioskować.
Tak, w świecie mamy, no właśnie, mamy różne gatunki hmm, zwierząt domowych i zwierząt dzikich, które sobie żyją w, w tym otoczeniu, no tak naprawdę w naszym świecie, bo tutaj hmm, choć ludzie się nie pojawiają wprost, to są gdzieś w tle, bo na przykład hełm może być wykonany z naparstka albo tarcza z guzika, czyli gdzieś ten człowiek się pojawia tutaj i mamy różne zwierzęta, które konkurują ze sobą, działają w tym świecie. Cóż tu mamy? Mamy ropuchy, szczury i chyba najgroźniejsze koty i węże. To takie.
Tak. Tak, no tutaj to właśnie o czym wspomniałeś, ta obecność ludzi i możliwość korzystania z szeroko rozumianej infrastruktury, jaką po sobie pozostawiają, odróżnia ten świat od świata Mysiej Straży. No odróżnia go również, może mniej świata, bardziej setting, rola, gdzie w Mysiej Straży to jest rola heroicznych strażników, tutaj to jest po prostu rola takich O S R-owych awanturników. No ale świat przede wszystkim jest zbudowany poprzez taką hexcrawlową eksplorację, więc przygotowanie kampanii to de facto przygotowanie obszaru, mapy heksowej, gdzie w środku będzie osada naszych myszek startowa i takie bezpieczne miejsce, natomiast naokoło są różnego rodzaju tereny, a na nich niebezpieczne miejsca pełne skarbów, walutą są pestki swoją drogą, skarbów, ale też możliwości frakcji, z którymi można się układać albo z nimi toczyć walki. No jak to w takich O S R-owych sandboxach bywa, więc jest eksploracja, potem wchodzi też polityka, jest to też przestrzeń na jakieś granie domenami. Jak czasem słyszę raporty ludzi z kampanii w MAUSRITTERa, to dość szybko wchodzi tam poważna polityka zarządzania tego, tego, zmawianiem się na to, żeby wspólnie pokonać kota, albo wykorzystywaniem kota do tego, żeby pokonał wrogą osadę szczurów. Więc dużo takiej emergentnej gry bazującej właśnie na lokacjach i na takich tropach, które dość łatwo jest zrozumieć przez to, że no, gra korzysta z pewnych stereotypów na temat zwierzątek i też z takiego świata, który myszkom wydaje się niesamowity, bo jest ogromny ze względu na skalę, ale nam dość łatwo go opisać i go sobie wyobrazić, bo jest to de facto, jeśli chcemy, to może być nawet nasza najbliższa okolica. Więc jest to ciekawy miks takiego bardzo znanego, przefiltrowanego przez nieznane, jakim jest inna perspektywa. Całkiem jest to ujmujące i interesujące.
Tak, i to jest w ogóle prosty mechanizm, to znaczy ta gra bazuje w sumie na prostych mechanizmach i w światotworzeniu, i w jakby prowadzeniu tego świata, i w mechanice. To jest klucz chyba do Mausrittera, żeby być prostym i komunikatywnym, właśnie jak było wcześniej, zero lania wody. No i właśnie, krótko o mechanice, bo dużo nie ma co mówić. Jest ona prosta. Mamy trzy współczynniki, siłę, zręczność i siłę woli. Typowe, typowe współczynniki z Into the Odd. W tym wypadku, w tym wypadku odstępstwem tylko będzie to, że generujemy postać rzucając trzy ka sześć na każdy z nich i zatrzymujemy dwie najwyższe wartości. Zatem jakby poziom fizyczny tych myszek jest mniejszy niż byłby poziom fizyczny ludzi, chociaż to jest zupełnie nieporównywalne, ale to powoduje, że wyzwania mają taki dość jakby bardziej istotny smak. Co jest ważne, to chyba właśnie wydaje mi się, że to Mysia Straż wprowadziła doświadczenie zawodowe, jak to jest nazwane postaci, backgroundy postaci jako wypadkową wyniku punktów wytrzymałości i pestek, czyli im postać jakby zamożniejsza i silniejsza, tym innego rodzaju ma doświadczenie, co daje też taki klimat, że te postacie nie są tylko opisane ekwipunkiem, co trzeba potraktować za dużą wartość. A ta właśnie. A inne mechaniki jakie jeszcze tutaj mamy?
No ciekawy jest na pewno sam ekwipunek, który jest e, zrobiony graficznie w takim sensie, że mamy oczywiście sloty, jak to w tego e, prawie wszystkich systemach O S R-owych, natomiast ma, możemy sobie, a nawet powinniśmy wycinać e, takie krateczki przedmiotów, gdzie większe zajmują więcej, mniejsze mniej, tego miejsca jest w plecaku myszy bardzo mało, więc mamy taki mikro Tetris, e, że musimy sobie te przedmioty faktycznie poukładać, tak jak one zajmują miejsca. Mamy też miejsca na to, co trzymamy w łapkach, więc dość łatwo wizualnie, kosztem oczywiście pewnego dodatkowego zamieszania przy stole, nazwijmy to, z czymś więcej niż kości i karty postaci, mamy pewną y, zabawną gierkę zarządzania sobie tym ekwipunkiem wizualnie, co może być dla części osób fajne, dla części irytujące, na pewno jest ciekawe i wzmacnia klimat gry i atmosferę. No i mamy też zużycia tych przedmiotów, a więc, a więc przedmioty się zużywają, nie przy każdym użyciu, ale zawsze jest to ryzyko, że prędzej czy później każda rzecz się zużyje. Jest to zrobione moim zdaniem dość sprawnie i elegancko, jak na mechanikę zużywania przedmiotów, której część ludzi zawsze będzie tego nienawidzić, część ludzi będzie to lubić. Tu jest to zrobione całkiem fajnie i wydaje się być istotną częścią tego doświadczenia, jakie MAUSRITTER chce nam dać.
Tak, co ważne, też stany postaci, takie jak zmęczenie, też odbijają się na ekwipunku i są wstawiane po prostu w pola. Tak postać się nam męczy, więc może mniej nosić i to jest też bardzo jakby spójne, takie zazębiające się z innymi mechanikami, co trzeba zawsze potraktować na plus. O walce trzeba powiedzieć krótko, że mamy tutaj ten rewolucyjny model z Into the Odd, czyli nigdy nie rzucamy na trafienie, od razu rzucamy na obrażenia, więc wybór broni ma duże znaczenie, jak również ryzyko, ponieważ MAUSRITTER korzysta przy obliczaniu obrażeń ze wszystkich kości, więc może zadawać tutaj, mogą naprawdę jedno uderzenie nieszczęśliwą bronią jest w stanie wykończyć naszą myszkę.
Tak.
Mamy poziom, mamy rozwój postaci też w ten sam sposób co w Into the Odd, czyli poprzez niebezpieczne wyprawy. Chociaż tutaj jest bardziej taki konserwatywny sposób, ponieważ ilość pestek odpowiada za ilość punktów doświadczenia. Bliżej jest tutaj temu tradycyjnemu modelowi O S R-owemu. Awans wiąże się po prostu ze wzrostem punktów wytrzymałości, otrzymaniem cechy tak zwanego hartu, która pozwala ignorować negatywne statusy i, i pozwala nam rozwijać te atrybuty. Poza tym jeszcze cóż, mamy podstawowy rzut, który wykonuje się poniżej statystyki, ale tak naprawdę te rzuty to są przede wszystkim rzuty obronne w tej grze. To znaczy je się wykonuje, kiedy pojawia się ryzyko. Zresztą gra sama mówi, że kości są niebezpieczne i lepiej jest planować niż zdawać się na ich wyniki. Czyli typowe O S R-owe myślenie i to w tym bardzo eleganckim wydaniu.
Tak. Warto jeszcze wspomnieć o dwóch mechanizmach, które się w tej grze pojawiają. Pierwszy to ciekawa mechanika frakcji, która się podoba, że tak powiem, w community O S R-owym często jest przeszczepiana. Polega na tym, że każda frakcja ma aktualne trzy cele, które mają ilość kropeczek, które zaznaczamy. I teraz każda frakcja ma też zasoby.
Zwykle trzy opisywane tak jak tagi, czy jak aspekty w fejcie, czyli jak jakieś zdania albo stwierdzenia na temat siły danej frakcji. I teraz w jakichś odstępach czasu, kiedy chcemy wprawiać jako sędzia tą frakcyjną grę w ruch, to rzucamy na to, czy frakcji udało się przybliżyć do danego celu i rzucamy kaszustkami w takiej ilości, w jakiej dana frakcja ma zasoby, które pozwalają osiągnąć ten cel. Czyli żeby dać jakiś bardzo zgrubny przykład, jeżeli kot jest na przykład przebiegły oraz silny, ma dwie zalety, a jego cel to podporządkować sobie osadę szczurów, to możemy uznać, że rzucimy dwa ka sześć na jego postęp, bo i to, że jest przebiegły, i to, że jest silny, będzie miało wpływ na to, jak mu pójdzie. I teraz szóstka to chyba są dwa zaznaczenia, cztery i pięć to jedno zaznaczenie, więc te cele się zapełniają, ale niekoniecznie w tym samym tempie. Niekoniecznie każdy cel będzie, niekoniecznie dana frakcja będzie miała tak samo relevantne zasoby dla każdego celu. I sobie obserwujemy te paski, kiedy cel się zapełni, to frakcja zyskuje nowy zasób, więc staje się realnie silniejsza również w tej mechanice i trzeba jej wymyślić jakiś nowy cel. Oczywiście jest to bardziej rama niż mechanika, na podstawie której sędzia może decydować, co się w świecie dzieje, ale jest ona elegancka, trochę jest tego crunchu na tyle, żeby mieć poczucie, że się nad tym jakoś panuje, a jest też na tyle handwavy i da się tam włożyć tyle rzeczy narracyjnych, że nie ogranicza za bardzo, więc nic dziwnego, że się podoba. No i jest też mechanika magii. Nie wiem, czy, czy się z nią zetknąłeś wcześniej i co o niej sądzisz.
Znaczy mi się wydaje, że mechanika magii, ona znowu po pierwsze odwołuje się do ekwipunku. To jest istotne. Tutaj odpala się tak naprawdę te zaklęcia, one mogą, one też jakby zużywają się stopniowo, w tym wypadku poprzez tam rzut K sześć odpowiednio do mocy zaklęcia, więc tak naprawdę im mocniejsze zaklęcia, tym większa jest szansa, że się zużyją. Jest duże ryzyko, bo niepowodzenia mogą doprowadzić do uzyskania stanu niepoczytalności, więc jakby jest ono ryzykowne, ale trzeba powiedzieć, że czary opisane są na jednej stronie podręcznika, to się chwali, jest to proste i, i przejrzyste. Dodatkowo te czary trzeba ładować, więc jest to jakby taka mała wewnętrzna mechanika, która jest angażująca, jeżeli postać chce pójść w tym kierunku.
Więc jeśli chodzi o ten system magii, może warto jeszcze teraz wspomnieć dwie rzeczy dla, dla zainteresowanych. Pierwsza jest taka, że on jest zaczerpnięty z takiego bloga Goblin Punch i nazywa się w blogosferze Glog Magic System. Jest dość interesującym take'iem, który niektórzy ludzie lubią w O S R-ach, bo daje trochę więcej decyzyjności ponad rzucam zaklęcie, nie rzucam zaklęcie, bo pozwala decydować właśnie o jego sile, naładowaniu, ryzyku zużycia. Jeśli ktoś lubi O S R-y, a chciałby, żeby ta magia była odrobinę bardziej mechanicznie fiddly diddly, a nie tylko taka całkowicie w fikcji, no to ten system się wielu osobom podoba i można sobie go też sprawdzić w innych systemach. No ale to tyle właściwie tych subsystemów i mechanicznych rozkminek. Powiedzmy parę słów o podręczniku.
Tak, cóż, podręcznik w wersji yy, wydanej fizycznie to taka broszurka, yy, niezbyt długa, yy, zszyta. Yy, ilustracje są ciekawe, yy, narysowane chyba przez autora, z tego jak kojarzę. Niestety w polskim wydaniu spadła ich jakość dramatycznie. W wersji P D F są to ładne, czytelne ilustracje, a tutaj są one jakby w dużo gorszym kontraście, co jest smutne. Poza tym prosty skład, dwie kolumny, wyboldowany tekst, czytelne tabele. Taki O S R-owy standard w pewnym momencie. Wersja kickstarterowa zachodnia ma chyba twardą okładkę i w ogóle wielkie pudełko i inne cuda, cuda nie wida. Może kiedyś to dotrze do Polski, może nie, jak na razie mamy broszurkę.
Tak, bo ten Kickstarter był już po tym, jak ta broszurka wyszła w Polsce i tam wyszło mnóstwo rzeczy. Jeśli chodzi o wrażenia, to wizualnie nie mam nic więcej do dodania, natomiast jest coś z pogranicza wrażeń na temat podręcznika jako takiego i samej gry, a więc kwestię tego, co w tym podręczniku jeszcze jest i na ile on pomaga wejść w grę, więc może już po prostu płynnie do tego przejdę. Mnie się gra bardzo podoba, ale jakby mechanicznie czy konceptualnie, no to tak, mechanika to już jest de facto Into the Odd, koncept no to jest znany i lubiany, ale nie szczególnie oryginalny. Natomiast fenomenalne moim zdaniem jest to, jak ta gra prezentuje sama siebie. To znaczy ona nie tylko tłumaczy konwencję czy mechanikę, ale też pomaga mistrzowi gry, wyjaśnia mu, na czym polega takie sandboxowe, eksploracyjne granie, daje mu narzędzia, żeby sobie taki sandbox stworzyć, pokazując mu jednocześnie przykładowy sandbox, podobnie z niebezpiecznymi miejscami, z frakcjami, prowadzi za rękę i to nie w taki irytujący sposób tłumaczący, co to są R P G, ale w bardzo praktyczny sposób pomaga zrozumieć, na czym polega takie otwarte granie i w tym sensie chyba każdemu, kto chciałby skumać, jak poprowadzić O S R, niezależnie czy o myszkach, czy nie, ten podręcznik bym polecił i to mnie w nim bardzo mocno ujmuje i zachwyca. Na pewno będę chciał w tą grę zagrać. Na razie prowadziłem tylko pół sesji mojej małej córce. Jej się bardzo podobało, <laughs> ale zamierzam też poprowadzić jakąś kampanię kiedyś, albo też zagrać, kiedy będzie możliwość. Zresztą mam plany kanałowe związane z aukcją, które się cały czas zwlekają, ale będę Mausrittera prowadził. Co, super, super gra, bardzo mi się podoba. Z trylogii gier o zwierzątkach, jakie będą po polsku. Chyba moja ulubiona, chociaż na Root R P G też czekam. <laughs>
Ja powiem tak, ja się zgodzę, to jest bardzo z O S R-owych materiałów, to jest bardzo fajny materiał, bardzo zwięźle, pokazuje, o co chodzi. Ja dodam jeszcze jedną rzecz, na dużą pochwałę zasługuje to, że to jest gra, którą mistrz gry może wziąć, przeczytać w jeden wieczór i następnego dnia bez problemu poprowadzić sesję, a może nawet tego samego dnia, jeżeli jakby nie musi trawić, dlatego że w środku znajdują się, yy, znajduje się tak naprawdę gotowy yy, obszar yy, do hexcrawlu. Yy, bardzo prosty generator niebezpiecznych miejsc, yy, wybrane już frakcje, więc tak naprawdę jest to yy, gra do wzięcia i poprowadzenia od ręki pierwszej, drugiej, trzeciej sesji, a potem już po zrozumieniu wszystkich jej mechanizmów można bez najmniejszego problemu dalej ją rozwijać, co też się chwali. Jest bardzo dużo losowych tabel, które są ciekawe i przydatne i dotyczą też pogody, dotyczą sprzętu, skarbów. Wszystko, co jest potrzebne, jest tak naprawdę w tych tabelach, a nie, ale też nie są one takie rozwlekłe i jakby pozbawione natchnienia, są jednak nakierowane na to, o co w tej grze chodzi. Więc wydaje mi się, że tak, to można powiedzieć, że jest to jeden z y, chyba lepszych systemów O S R, jaki teraz jest na rynku, taki y, do wzięcia i do pogrania. Ja mam jeden zarzut, tak naprawdę brakuje mi czegoś, żeby w mechanice wybiło, że to są myszy. To znaczy teoretycznie można by myszy zamienić na ludzi, zrobić wielkie węże i inne potwory i to po prostu byłaby ta sama gra i by, tak, i być może po prostu y, jakiś taki mały mechaniczny uśmiech do tej y, myszkowatości, inny niż estetyka, y, nie zaszkodziłby tej grze na pewno.
Takie haki zresztą są, tak.
To.
Może, może. No tak jeszcze tylko zupełnie tytułem końcowym, trochę zachęcając. Ta gra bardzo, bardzo żyje, ten Kickstarter niesamowicie dużym sukcesem, wychodzi mnóstwo materiałów na itch kropka io, mikromodułów, przeciwników, jakieś kulty nietoperza, co chcecie, oczywiście większość w języku angielskim, ale community tej gry jest bardzo, bardzo takie vibrant, jak to się mówi po angielsku, więc jeśli wdepniecie w Mausrittera, to będziecie mieli w czym wybierać. Także.
I jeszcze jedna rzecz, bo to chyba warto powiedzieć. Wersja chyba angielska podręcznika jest w ogóle dostępna za darmo. Wydaje mi się, że jest do pobrania, więc nie ma też wielkiej rewolucji w tym, żeby po prostu sobie sięgnąć do tego i zbadać ten temat.
No to co? To na temat Mausrittera tyle. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, jeśli mniej, to łapkę w dół. Jeśli macie ochotę coś dodać, opowiedzieć o swoich wrażeniach z grą, podjąć polemikę, zapraszamy do komentarzy na dole. Jeśli dyskusja w komentarzach na YouTubie to za mało, to zapraszamy na naszego Discorda, który kipi od różnego rodzaju dyskusji R P G-owych na wszelkie możliwe tematy. A jeśli nadal będziecie czuli, że moglibyście jeszcze mocniej zaangażować się w dobre rzuty, to można wpaść na naszego Patronite'a i nas tam wesprzeć, za co zawsze bardzo dziękujemy i staramy się robić jak najlepszy content, więc no, zapraszamy wszędzie.
Tak, i będąc przy patronach, jeszcze chcieliśmy pozdrowić patrona, jednego z naszych patronów, Łukasza. Tajemniczego, ale dziękujemy, że z nami jesteś i mamy nadzieję, że ten materiał też się tobie podobał.
Dzięki, Łukasz, że lepszych R P G-ów z nami szukasz. Przepraszam, to się wytnie. Nikt nigdy nie wyciął niczego po słowach, to się wytnie, więc <laughs> Maciej, Maciej, I dare you, I double dare you.
Więc już zostań.
Trzymajcie się <laughs> i do zobaczenia.
Cześć, trzymajcie się.
Cześć.